Witamy na finałowym turnieju Trzech Gmin o Puchar Wójta Gminy Bobrowniki. Jest to turniej numer trzy finałowy. Wcześniej odbywały się turnieje w Piekarach Śląskich i w Radzionkowie. Gramy dzisiaj przez dwa dni, sobota, niedziela, turniej męski, turniej mikstowy. Ciepło jest, słońce dopisuje, pogoda jest piękna.
Anyway the wind blows, it blows right back to me. Little one, when the morning comes, it brings a shining light. When the night time comes, the darkness burns so bright. Anyway the wind blows.
Pan Robert Chojecki, sędzia Polskiego Związku Piłki Siatkowej. Panie Robercie, parę słów o, o turnieju.
No turniej, można na chwilkę? No turniej, dziękuję bardzo za zaproszenie. Turniej bardzo fajny z tego względu, że jakby tutaj atmosfera się liczy taka między zawodnikami, zawodniczkami, między oczywiście sędziami. To właśnie odróżnia trochę te turnieje siatkówki plażowej od siatkówki halowej. No a poza tym na świeżym powietrzu, taki ośrodek, woda, piasek, no czego można chcieć więcej?
Dziękuję bardzo. Panie Robercie, dziękujemy. I tutaj też mamy koło siebie zawodników z czołówki polskiej. Pan Piotr Słonina. Panie Piotrze, dzień dobry, witam serdecznie. Pan Piotr przyjechał z Krakowa. Panie Piotrze, parę słów o turnieju, nie jest pan tu pierwszy raz.
Zgadza się, nie jestem pierwszy raz, tak jak chyba każdy też podziękuję bardzo za zaproszenie, a szczególnie za dziką kartę.
Bardzo proszę.
Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Bardzo proszę.
Czy już było mówione o pogodzie?
E, tak, było już.
To w takim razie nie będę mówił, że jest piękna, piękna pogoda, bo to każdy widzi. Piękne dziewczyny. No cóż, bardzo dziękuję jeszcze raz za zaproszenie. Dziękuję, że mój partner przyjął ode mnie zaproszenie i zagra ze mną w tym turnieju. Mam nadzieję owocnie. Partner, zapraszam. Może to też kilka słów?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I teraz witamy Michała Matyja, mistrz Europy, mistrz świata na śniegu e, oraz wiele, wiele innych e, tytułów. Michał, powiedz, tu przyjechałeś pierwszy raz i jak tu widzisz sytuację?
A sytuację widzę bardzo dobrze, bardzo pozytywnie. Wszyscy są pozytywnie nakręceni do tego, żeby tworzyć fajne widowisko, do tego, żeby dobrze się razem ze sobą bawić i do tego, żeby ten turniej odbył się na najwyższym poziomie i żeby kibice mieli co oglądać.
Staram się cały czas, myślę, że pogoda dopisuje, jest ciepło, wytrzymamy dwa dni?
Myślę, że tak, na pewno jutro będzie ciężej, ale myślę, że podołamy. Jesteśmy już na tyle doświadczonymi plażowiczami, rzekłbym, że damy radę.
Czyli co, finał jutro e, w turnieju męskim i mixtach?
E, na pewno Piotr, a nie wiem jak ja.
Myślę, że będzie dobrze. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Wszystkiego dobrego. I jeszcze mamy naszą koleżankę. Magda, proszę bardzo, chodź do nas.
Byli tam mężczyźni, teraz będzie kobieta, e, Magdalena Włodarska. Madziu, parę słów o turnieju, o miejscu, o imprezie. Nie jest to twój pierwszy raz.
Witam wszystkich serdecznie. To prawda, nie jest to nasz pierwszy raz, bo jesteśmy tutaj już, uwaga, trzeci raz. E, turniej bardzo się rozwija, z roku na rok jest coraz lepiej, coraz fajniej i myślę, że oby tak dalej. Będziemy przyjeżdżać i zapraszać kolejnych, żeby przyjeżdżali.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. I co, w takim razie dziękujemy za, za wysłuchanie naszej audycji. Zapraszamy wszystkich plażowiczów e, do ośrodka w Rogoźniku. Puchar Wójta Gminy Bobrowniki. Pozdrawiam serdecznie. Hej.
Anyway the wind blows, it blows right back to me. Listen to me. Anyway the wind blows, it blows right back to me. Little one.
Gratuluję zwycięzcom i serdecznie wszystkich zapraszamy na kolejne edycje naszych turniejów piłki plażowej. Mam nadzieję, że będziemy ten turniej kontynuować również w roku przyszłym. E, jeszcze raz wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Również prosimy o zabranie głosu panią prezydent miasta Piekar Śląskich, pani Sława Owińska-Duraj. Pani prezydent.
Witam serdecznie, a ja gratuluję wszystkim bez względu na zajęte miejsce. W moich oczach jesteście wielcy. Wytrzymać takie tempo w takiej temperaturze to jest coś nadzwyczajnego. Także dzisiaj nie ma wygranych i przegranych, dzisiaj wszyscy są zwycięzcami. Wielkie gratulacje.
Dziękuję bardzo, pani prezydent. Również prosimy o e, parę słów e, panią Posza Jewinko, starostwo powiatowe Będzin.
Ja po prostu jestem pełna podziwu. W takiej temperaturze, z takim wysiłkiem, z takimi emocjami. Gratuluję kondycji. I e, powiem tak, bo tu są samorządowcy, żeby oni mieli taką kondycję jak wy, to byłoby super. Gratulacje.
Dziękuję bardzo. No i również prosimy o e, zabranie głosu naszego przyjaciela, pan Jacek Wieczorek, właściciel ośrodka w Rogoźniku, na którym odbywa się turniej. Pan Jacku, parę słów.
Wielkie dzięki, żeście przyjechali, było super, rozegraliście wspaniałe mecze w tak trudnej temperaturze, że wielki podziw. Co mogę powiedzieć, boiska są dla was do dyspozycji zawsze, przyjeżdżajcie kiedy możecie. Zapraszamy zawsze tutaj.
Dziękujemy Panie Jacku za e, parę słów. I co, kochani, zaczniemy sobie na e, wręczenia nagród. E, zaczynamy od kategorii e, mężczyzn, ponieważ turniej mikstów e, był turniejem głównym, e, turniej e, mężczyzn takim turniejem dodatkowym. I tak, trzecie miejsce w finałowym turnieju trzech gmin o puchar prezydenta miasta Piekary Śląskie, wójta gminy Bobrowniki oraz burmistrza miasta Radzionków zajęła para Daniel Jędrzejczyk, Mateusz Czarnecki. Brawa! Kochani, jeszcze raz, trzecie miejsce, Daniel Jędrzejczyk, Mateusz Czarnecki. Dziękuję bardzo. Trzecie miejsce, Mateusz Czarnecki, Daniel Jędrzejczyk. Miejsce drugie, dość niespodziewanie. Faworyci turnieju. Tym razem zawiedli. Po ciężkich dniach. Piotr Słonina, Michał Matyja, wielkie brawa! Drodzy Państwo, Słonina, Michał Matyja, jeszcze raz wielkie brawo. I zwycięzcy naszego turnieju kategorii mężczyzn. Przyjechali po raz pierwszy, wygrali młodzi piłki z Będzina. Mikołaj Grobelny, Paweł Zawadzki. Wielkie brawo! Mikołaj Grobelny i Paweł Zawadzki. Pierwsze miejsce, brawo jeszcze raz. I co, czas na e, miksty, tak bardzo przez wszystkich uwielbiane. Miejsce trzecie. Faworyci turnieju. Największa liczba punktów e, w całym cyklu. Bardzo się nie udało. Dominika Bałdys, Bartosz Masłoń. Wielkie brawa! Dominika Bałdys, Bartosz Masłoń. Miejsce trzecie.
Dziękuję bardzo. Dominika Bałdus, Bartosz Masłoń, miejsce trzecie. Kochani, miejsce drugie. Po bardzo ciężkim meczu finałowym w tiebreaku przegrali Violetta Komisarczyk, Daniel Kwita. Brawo jeszcze raz. Młodzi, gniewni mają dużo siły, energii. Jeszcze raz, wielkie brawa, Wiola Komisarczyk, Daniel Kwita. No i kochani, miejsce pierwsze, miejsce pierwsze. Dość niespodziewanie wygrali, udało im się. Zajęła para Marta Wójcik, Michel Maciek, czyli Maciek Michel. Maciek jest Michelem, Marta jest Widosem. Michel Morała. Michel. Kochani, jeszcze raz wielkie brawa. Kochani, i oczywiście dziękujemy również, myślę, że największe brawa się należą naszym sędziom, Piotr Kapa oraz Robert Chojecki. Kochani, dla nich też brawa. Ciężki turniej, udało im się, panowie, oni się kochają.